Słuchajcie, moi mili, moi mili, słuchajcie, poradnik pstryk, jak włożyć majtki. No, żeby włożyć majtki, trzeba mieć majtki. Skąd je brać? No to proste, można je kupić, można dostać w prezencie, a i można je również wyjąć z szafy. Yy, ale przed pytaniem, jak włożyć majtki, stoi pytanie, gdzie je włożyć. No praktycznie wszędzie można je wkładać, wszędzie, gdzie się nam podoba. Można majtki włożyć do budki telefonicznej brytyjskiej. Można włożyć te majtki do domku papugi. Można włożyć do tkanki mózgowej majtki. Jeżeli ktoś taką tkankę posiada, można włożyć do półeczki, na półeczkę z książeczkami, jeżeli ktoś czyta książeczki. Na stateczek. Płyń przez morza i oceany, płyń przez morza i oceany. Do koszyczka można włożyć, do tektury, pstryku, pstryku. Aha, najważniejsze. Majtek do filmu użyczyła Malwina. Malwina. Pstryku, pstryku. Pstryku, pstryku, jesteś w moim poradniku.